No, reklamóweczka z Dino jest. Rakietki są. Tutaj mały arsenał jest. To zaraz poleci sobie w powietrze. Tak, będziemy detonować. No, spakowane zakupy do wora. Ciężkie, że aż nie mogę donieść. Jeszcze tylko to se wezmę w rękę i zapieprzamy. Świecisz?
No.
Dobra, chciałem to przetestować. To jest całkiem nieźle i się odsuwaj od razu. I leci blast. Super. Idziemy za ciosem i walimy jeszcze jedną. Na poprawkę. Zobaczymy. Aplauzy chyba lepsze. Dobra, pol się. E, dym wszystko przysłania. E, Full Sky od Triplexa teraz. Dobra, uciekamy. <laughs> Ciekawe, jak to będzie walić. Teraz będzie Emotion z Biedronki. Ta to ładna jest. Gazuje się.
Gdzie ten misiek się
Zdrowia, zdrowia i jeszcze raz pieniędzy.